Rządowa propaganda kreuje prezydenta na naczelnego hamulcowego, który blokuje zmiany w Polsce. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Sławomir Cenckiewicz w bezprawny sposób jest pozbawiony przez ludzi premiera dostępu do informacji. A do tego co i rusz pojawiają się służby specjalne, które raz na jakiś czas puszczają kwity do zaprzyjaźnionych mediów.
Nawet systemy państwa są bezwładne, bo są skupione na tym, aby eliminować w całym systemie państwa polskiego tych wszystkich, których Tusk uważa, że są obciążeni tym pierwiastkiem patriotyzmu.
Teraz najnowszym odcinkiem frontu jest program SAFE. Rząd przedstawia to jako wiekopomny sukces. Co innego mówi opozycja i Pałac Prezydencki, ponieważ wskazują, że Unia w ten sposób odetnie nas od amerykańskiego i koreańskiego sprzętu, który jest najlepszy. Z racji na to, że szef BBN-u tak głośno o tym mówi, to już wystarczy do dzikiego ataku na niego.
Pan Cenckiewicz pobiera pensję z polskiego budżetu, a nie amerykańskiego, więc powinien myśleć przede wszystkim, co jest dobre dla Polski.
Wtedy, kiedy ja słyszę pana ministra Cenckiewicza, który mówi o tym, że Polska ma realizować strategię narodową innego państwa, to wydaje mi się, że on tutaj jest gdzieś pod stołem na kolanach albo gdzieś na podłodze.
Wydaje mi się, nie. Będę.
Czyli kiedy profesor Cenckiewicz stawia na bezpieczeństwo Polski, którego ważnym elementem jest sojusz z USA, od razu jest atakowany. Dokładnie ten sam mechanizm był stosowany wobec Witolda Waszczykowskiego.
Dzisiaj widzimy atak ze strony pana ministra Tomczyka wobec pana profesora Cenckiewicza tylko i wyłącznie dlatego, że pan profesor Cenckiewicz jasno wskazuje, że poza polskim przemysłem zbrojeniowym, który powinien być dla nas kluczowy, i to jest konsensus, jeżeli chodzi o PiS i Pałac Prezydencki, ważne jest to, ażeby sprzęt, który trafia do Polski, był najlepszej jakości, w miarę tani, czyli dostępny cenowo i co najważniejsze, żeby trafił szybko, bo nam
Te dwa wydarzenia łączy silna antyamerykańska polityka Donalda Tuska. Za poprzednich rządów niejako niemiecki przedskoczek przeprowadzał reset z imperialną Rosją, którego tragiczne skutki widoczne są do dziś. Teraz stara się przeprowadzić politykę wypychania USA z Europy, czego symbolem jest to zdjęcie, kiedy imitował strzelanie do prezydenta Donalda Trumpa.
On głównie chciał się tym przypodobać Merkel, bo tylko Merkel z polityków międzynarodowych widziała ten gest wykonany przez Tuska, czyli my, czy ja, Tusk, jestem gotowy strzelić w plecy, czyli dokonać jakiejś swoistej zdrady, dokonać jakiegoś działania, które spacyfikuje polskie relacje ze Stanami Zjednoczonymi w imię interesów z Niemcami.
Ludzie, którzy starają się zbudować silny sojusz Polski ze Stanami Zjednoczonymi, są zwalczani przez Donalda Tuska. Choć wiele się zmieniło, to ta jedna zasada cały czas pozostaje niezmienna. Ale teraz społeczeństwo tak łatwo nie da się zmanipulować.